12 objawów, które mogą wskazywać na niedobór cynku. Cynk to niezbędny minerał, potrzebny naszemu organizmowi do przeprowadzania procesów takich jak wzrost, gojenie, produkcja białek i wzmacnianie odporności. Jego niedobór może prowadzić do problemów takich jak wypadanie włosów, depresja i niski poziom testosteronu. Niestety, szacuje się, że około 2 miliardy ludzi na całym świecie cierpi na niedobór cynku. Na szczęście istnieją jednak oznaki, które mogą wskazywać, że możesz cierpieć na niedobór cynku. Dlatego dziś omówimy te objawy, a na końcu materiału wideo podpowiemy, jak uzupełnić poziom cynku. Zanim przejdziemy dalej, ten materiał wideo ma charakter wyłącznie edukacyjny i nie stanowi porady medycznej. A teraz wracamy do nagrania. Objaw numer 1. Przerzedzenie włosów. Pierwszym objawem, który możesz zauważyć, jest przerzedzenie włosów. Chociaż przerzedzenie włosów może być spowodowane wieloma przyczynami, nie możemy ignorować kluczowej roli cynku w utrzymywaniu zdrowych mieszków włosowych oraz wspieraniu rozmnażania komórek i wzrostu tkanek. Cynk jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania enzymów i białek koniecznych do wzrostu i regeneracji włosów. Gdy poziom cynku jest niski, mieszki włosowe mogą osłabnąć, co prowadzi do wypadania i przerzedzenia włosów. Dodatkowo cynk pomaga regulować produkcję sebum, naturalnego oleju wytwarzanego przez skórę głowy, który utrzymuje nawilżenie włosów. Niedobór może zakłócić tę równowagę, prowadząc do suchych, łamliwych włosów, bardziej podatnych na uszkodzenia. Numer 2. Białe plamy na paznokciach. Niedobór cynku często może powodować białe plamki na paznokciach, znane również jako leukonychia. Dzieje się tak dlatego, że cynk jest niezbędny do produkcji keratyny białka, które buduje strukturę paznokci. Gdy poziom cynku jest niewystarczający, produkcja i zdrowie keratyny są zagrożone, co prowadzi do nieprawidłowości w tworzeniu się paznokci. A jeśli niedobór jest poważny, może nawet powodować białe linie w poprzek paznokci. Zatem jeśli zauważysz ten objaw, dobrym pomysłem może być zażycie suplementów cynku. Numer 3. Utrata apetytu. Utrata apetytu może być oznaką niedoboru cynku. Wynika to z kluczowej roli cynku w utrzymaniu prawidłowego funkcjonowania zmysłów smaku i węchu, a także jego wpływu na różne procesy metaboliczne. Cynk jest niezbędny do funkcjonowania kubków smakowych i receptorów węchowych. Niedobór może osłabić te zmysły, sprawiając, że jedzenie staje się mniej atrakcyjne i mniej przyjemne. Ponadto cynk bierze udział w regulacji hormonów związanych z apetytem, takich jak grelina i leptyna. Kiedy poziom cynku jest niski, równowaga tych hormonów może zostać zaburzona, co prowadzi do zmniejszenia sygnałów głodu. Numer 4. Depresja. Głównym powodem, dla którego niedobór cynku może przyczyniać się do depresji, jest jego kluczowa rola w funkcjonowaniu mózgu i regulacji neuroprzekaźników. Cynk bierze udział w modulacji neuroprzekaźników mózgu, takich jak serotonina i dopamina, które są kluczowe dla regulacji nastroju.
Niski poziom cynku może zaburzać równowagę tych neuroprzekaźników, prowadząc do objawów depresji. Ponadto cynk wspiera produkcję czynnika neurotroficznego pochodzenia mózgowego, BDNF, białka niezbędnego dla neuroplastyczności i ogólnego zdrowia mózgu. Obniżone poziomy BDNF, związane z niedoborem cynku, mogą upośledzać funkcje poznawcze i przyczyniać się do depresji. Numer 5. Niski poziom testosteronu. Cynk jest kluczowym kofaktorem dla kilku enzymów biorących udział w syntezie testosteronu w komórkach Leydiga w jądrach. Bez odpowiedniego poziomu cynku enzymy te nie mogą optymalnie funkcjonować, co skutkuje zmniejszoną produkcją testosteronu. Ponadto cynk posiada właściwości przeciwutleniające, które chronią jądra przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, mogącymi upośledzać ich zdolność do produkcji testosteronu. Zatem niewystarczający poziom cynku może bezpośrednio i pośrednio wpływać na poziom testosteronu, prowadząc do objawów związanych z jego niskim poziomem, takich jak zmniejszona masa mięśniowa, zmęczenie i obniżone libido. Numer 6. Częste infekcje. Jeśli zauważasz, że dość często łapiesz infekcje, takie jak przeziębienie czy grypa, może to być spowodowane niedoborem cynku. Otóż cynk jest niezbędny do rozwoju i funkcjonowania komórek odpornościowych, w tym neutrofilów, komórek NK, naturalnych zabójców i tymocytów. Gdy poziom cynku jest niewystarczający, produkcja i aktywność tych komórek są upośledzone, osłabiając odpowiedź immunologiczną organizmu. Bez odpowiedniego cynku układ odpornościowy staje się mniej skuteczny w zwalczaniu patogenów, co czyni organizm bardziej podatnym na infekcje. Zatem niewystarczający poziom cynku może znacząco upośledzać funkcje odpornościowe, prowadząc do zwiększonej częstości i nasilenia infekcji. Numer 7. Osłabiona pamięć. Cynk odgrywa ważną rolę w funkcjonowaniu mózgu i procesach poznawczych, takich jak regulacja neuroprzekaźników, plastyczność synaptyczna i neurogeneza, z których wszystkie są fundamentalne dla uczenia się i pamięci. Bez wystarczającej ilości cynku te systemy neuroprzekaźników mogą ulec rozregulowaniu, upośledzając funkcje poznawcze, takie jak pamięć. Ponadto cynk posiada właściwości przeciwutleniające, które chronią komórki mózgowe przed stresem oksydacyjnym i stanami zapalnymi, stanami, które mogą uszkadzać struktury nerwowe, upośledzać funkcje poznawcze. Zatem brak cynku może prowadzić do pogorszenia zdrowia mózgu, skutkując trudnościami z pamięcią i ogólną wydajnością poznawczą. Numer 8. Problemy ze wzrokiem. Niedobór cynku może prowadzić do problemów ze wzrokiem, takich jak ślepota nocna. Dzieje się tak, ponieważ odgrywa on kluczową rolę w metabolizmie witaminy A, która jest potrzebna siatkówce do produkcji pigmentu zwanego rodopsyną, niezbędnego do widzenia w słabym świetle. Bez odpowiedniego cynku witamina A nie może być skutecznie wykorzystywana, co prowadzi do problemów ze wzrokiem, takich jak ślepota nocna. Co więcej, właściwości przeciwutleniające cynku chronią oczy przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami, zmniejszając ryzyko zwyrodnienia plamki żółtej związanego z wiekiem.
Numer 9. Owrzodzenia żołądka i jamy ustnej. Niedobór cynku może prowadzić do rozwoju owrzodzeń jamy ustnej i żołądka. Wynika to z jego kluczowej roli w funkcjonowaniu układu odpornościowego i naprawie tkanek. Cynk jest niezbędny do silnej odpowiedzi immunologicznej, a jego niedobór może sprawić, że organizm będzie bardziej podatny na infekcje powodujące owrzodzenia. Dodatkowo cynk jest kluczowy dla syntezy białek. Proces podziału komórkowego jest niezbędny do regeneracji błony śluzowej w jamie ustnej i żołądku. Bez wystarczającej ilości cynku gojenie się ran jest opóźnione, a bariera śluzówkowa słabnie, czyniąc ją bardziej podatną na owrzodzenia. Cynk działa również jako przeciwutleniacz, chroniąc komórki przed stresem oksydacyjnym, a jego niedobór może zwiększać uszkodzenia komórkowe, dodatkowo przyczyniając się do powstawania wrzodów. Numer 10. Biegunka. Cynk jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, który pomaga chronić jelita przed infekcjami mogącymi wywoływać biegunkę. Wspiera również integralność błony śluzowej jelit, wspomagając naprawę i regenerację komórek nabłonkowych. Bez odpowiedniej ilości cynku ta błona może zostać uszkodzona, prowadząc do zaburzeń trawiennych. Ponadto cynk pomaga regulować równowagę elektrolitową i gospodarkę płynami w jelitach, a niewystarczający poziom może prowadzić do utraty płynów i biegunki. Numer 11. Osłabiony układ odpornościowy. Cynk pomaga organizmowi w produkcji różnych komórek odpornościowych, w tym neutrofilów, makrofagów, komórek naturalnych zabójców oraz limfocytów T i B. Niedobór może utrudniać produkcję i dojrzewanie tych komórek, zmniejszając zdolność organizmu do wytworzenia skutecznej odpowiedzi immunologicznej. Dodatkowo cynk ma właściwości przeciwutleniające, które pomagają chronić komórki odpornościowe przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami. Niedobór może zmniejszyć ten efekt ochronny, czyniąc komórki odpornościowe bardziej podatnymi na uszkodzenia i mniej skutecznymi w zwalczaniu patogenów, co w konsekwencji prowadzi do ogólnego osłabienia układu odpornościowego. Numer 12. Powolne gojenie się ran. Niedobór cynku może znacząco spowolnić gojenie się ran, ponieważ cynk jest ważny dla wielu procesów w organizmie, które pomagają w naprawie tkanek. Cynk pomaga w tworzeniu DNA, podziale komórek i produkcji białek, wszystkie te elementy są niezbędne do gojenia ran. Pomaga również w produkcji kolagenu, który nadaje siłę skórze i tkankom, wspomagając prawidłowe zamykanie ran. Ponadto cynk wspiera układ odpornościowy w walce z infekcjami, które mogą pogorszyć stan ran. Zatem brak wystarczającej ilości cynku może sprawić, że gojenie będzie wolniejsze i mniej skuteczne. Teraz, gdy poznaliśmy niektóre objawy niedoboru cynku, powiemy, jak możesz uzupełnić jego poziom, ale zanim to nastąpi, omówmy kilka przyczyn, które w pierwszej kolejności prowadzą do niedoboru cynku. 5 przyczyn niedoboru cynku. Pierwsza przyczyna to spożywanie zbyt wielu słodkich produktów. Nadmierne spożycie cukru może potencjalnie zmniejszyć poziom cynku w organizmie poprzez zwiększone wydalanie cynku z moczem oraz poprzez wpływ na regulację poziomu cukru we krwi. Wysokie spożycie cukru prowadzi do większej utraty cynku z moczem.
Ponadto cynk jest kluczowy dla regulacji poziomu insuliny i cukru we krwi, a nadmierne spożycie cukru może zaburzyć tę równowagę, zwiększając zapotrzebowanie organizmu na cynk i pogłębiając wszelkie istniejące niedobory. Po drugie, dieta uboga w produkty bogate w cynk, takie jak mięso, produkty mleczne, orzechy, nasiona i rośliny strączkowe, może prowadzić do niedoboru. Diety wegetariańskie i wegańskie w szczególności mogą cierpieć na niedobór cynku, ponieważ źródła roślinne są mniej biodostępne. Trzecią przyczyną może być dieta zawierająca produkty bogate w fityniany, takie jak produkty pełnoziarniste, rośliny strączkowe i niektóre nasiona, które mogą wiązać cynk i hamować jego wchłanianie. Jest to szczególnie problematyczne dla osób silnie polegających na dietach roślinnych bez odpowiedniego spożycia cynku. Ponadto schorzenia układu pokarmowego, takie jak choroba Leśniowskiego Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, celiakia i inne zaburzenia żołądkowo-jelitowe, mogą upośledzać wchłanianie cynku z powodu stanu zapalnego lub uszkodzenia błony śluzowej jelit. I wreszcie, nadmierne spożycie alkoholu może zakłócać wchłanianie cynku i zwiększać jego wydalanie z moczem, prowadząc do niedoboru. Teraz zatem omówmy kilka sposobów na uzupełnienie poziomu cynku. 1. Spożywaj produkty bogate w cynk. Czerwone mięso, drób, owoce morza, produkty mleczne, orzechy, nasiona, takie jak sezam i pestki dyni, wszystkie te produkty to dobre opcje, ponieważ mają wysoką biodostępność, co ułatwia organizmowi wchłanianie zawartych w nich składników odżywczych. 2. Unikaj produktów bogatych w fityniany. Fityniany, znane również jako kwas fitynowy, mogą negatywnie wpływać na poziom cynku. Produkty bogate w fityniany, takie jak produkty pełnoziarniste, rośliny strączkowe, nasiona i orzechy, mogą hamować wchłanianie cynku. Jest to szczególnie problematyczne w dietach, które silnie opierają się na tych produktach roślinnych, nie uwzględniając wystarczających źródeł cynku z produktów zwierzęcych, które zazwyczaj mają wyższą biodostępność. Aby złagodzić wpływ fitynianów na wchłanianie cynku, możesz spróbować moczyć je w wodzie przed gotowaniem, co zmniejsza ich poziom fitynianów, a także kiełkowanie dodatkowo rozłoży fityniany i zwiększy biodostępność cynku. 3. Zwiększ wchłanianie cynku. Cynk jest lepiej wchłaniany, gdy jest spożywany z produktami bogatymi w białko. Włączenie źródeł białka, takich jak mięso, nabiał lub rośliny strączkowe, do produktów bogatych w cynk może zwiększyć wchłanianie cynku. Musisz jednak uważać, aby nie przedawkować innych minerałów, takich jak wapń i żelazo, które mogą zakłócać wchłanianie cynku. Upewnij się więc, że spożywasz cynk z odpowiednich źródeł i nie przedawkujesz przypadkowo innych minerałów, które negatywnie wpływają na jego wchłanianie. 4. Przyjmowanie suplementów cynku. Podstawowe dzienne zapotrzebowanie na cynk dla mężczyzn i kobiet wynosi odpowiednio 11 i 8 mg cynku dziennie. Chociaż możliwe jest spełnienie tego zapotrzebowania wyłącznie z źródeł pokarmowych, to wiele osób na całym świecie ma z tym trudności i cierpi na niedobór cynku.
W takim przypadku dostępne bez recepty suplementy cynku mogą pomóc zwiększyć poziom cynku, ale ważne jest, aby przyjmować właściwą dawkę zgodnie z zaleceniami lekarza lub farmaceuty, aby uniknąć toksyczności cynku. Popularne formy suplementów cynku to glukonian cynku, siarczan cynku i octan cynku. Ponadto, przyjmowanie multiwitaminy zawierającej cynk może również pomóc, zwłaszcza jeśli masz inne niedobory składników odżywczych.